Witam serdecznie Państwa, nazywam się Bryl Michał, jestem właścicielem firmy Dobra Sauna. Chciałbym dzisiaj Państwu króciutko opowiedzieć o nowym produkcie, który posiadamy w ofercie. Są to kamienie ceramiczne firmy Kerkes, fińskiego producenta kamieni do piecy w saunie. Otóż jest to bardzo ciekawy produkt, polecamy go, ponieważ po pierwsze jest bardzo trwały. Uważa się, że kamienie firmy Kerkes są wieczne, używa się sformułowania, że są wieczne, no w cudzysłowie oczywiście, są bardzo trwałe. Można używać je praktycznie bez wymieniania przez wiele, wiele, wiele lat. Kamienie są produkowane w temperaturze 1200 stopni z glinki angielskiej. Kamienie mają różny kształt, który pozwala nam je wygodnie umieścić pomiędzy grzałkami w piecu bądź też w piecu opalanym drewnem. Kolejną zaletą tych kamieni jest to, że dzielą się na trzy grupy. Są kamienie, frakcje o średnicy do 10 cm, do 5 cm i mamy też kamienie, które są ponacinane, używane do rozmieszczenia w górnej części pieca. Gdybyśmy się przez chwileczkę zastanowili nad piecem, powiedzmy, elektrycznym. Piec elektryczny będzie dobrze nam funkcjonował, jeżeli będziemy wymieniać kamienie w tym piecu co 2 lata. Jeżeli zaniedbujemy to, to zwiększamy zużycie prądu elektrycznego. Dlaczego? Bo zwykły minerał w tak długim okresie eksploatacji powoli traci swoje właściwości. On rozsypuje się, spopiela, często doprowadza do trwałego uszkodzenia grzałek. Natomiast w wypadku kamieni Kerkes one nie ulegają destrukcji, zniszczeniu, one nie wydzielają żadnych popiołów. Ponadto można je bardzo intensywnie polewać wodą i nie ma ryzyka, że one w jakiś sposób wystrzelą, pękną, spowodują w ten sposób jakieś szkody. Szczególnie ciekawe są kamienie, które służą do umiejscowienia w górnej części pieca. Jak Państwo zauważycie, kamienie posiadają nacięcia. Chodzi o to, że wylewając wodę na piec, w tych nacięciach gromadzi się woda, która nie pozwala na penetrację pieca. Szczególnie istotne znaczenie ma to w wypadku piecy elektrycznych. Kiedy woda nie gromadzi się w górnej części pieca, w tych nacięciach, ona spływa głęboko w głąb pieca i bardzo często dochodzi do uszkodzenia grzałek. Pomiędzy grzałkami natomiast umiejscowiamy kamienie, które są okrągłe, mniejsze, większe i zawsze według określonej, bardzo jasnej zasady. Duże frakcje układamy na samo dno pieca, a coraz mniejsze frakcje układamy ku górze. Podobnie postępujemy w wypadku zwykłych kamieni, które układamy w piecu. Należy pamiętać o tym, żeby zawsze układać kamienie w ten sposób, że duże frakcje układamy na dno naszego pieca, natomiast coraz mniejsze kamienie układamy ku górze. I też należy pamiętać o tym, że w trakcie intensywnej eksploatacji pieca następuje przemieszczanie się kamienia. Te mniejsze frakcje przemieszczają się ku dołowi, dlatego zaleca się, ażeby raz w roku wyciągnąć wszystkie kamienie z pieca, odkurzyć piec, zebrać pył, który powstaje wskutek kruszenia się zwykłego kamienia i kamienie ułożyć ponownie według tej zasady duże frakcje na dno, coraz mniejsze do góry. Też należy pamiętać o tym, że zwykłe kamienie, tak jak już to wcześniej powiedziałem, one tracą swoją wartość w okresie około 2 lat. Natomiast jeżeli mamy do czynienia z sauną, która jest eksploatowana komercyjnie, czyli piec pracuje około 8 godzin dziennie, to takie kamienie powinny być wymieniane co 6 miesięcy. One absolutnie tracą swoją wartość. To jest zwykły popiół, który ponadto kruszy się, wydziela czasami nawet niebezpieczne pyły w trakcie seansów. I jest to dosyć częsty problem, że niektórzy administratorzy obiektów publicznych nie wymieniają tych kamieni z racji braku wiedzy, albo też zostali wprowadzeni w błąd przez osoby, które zainstalowały jakiś ogrzewacz i nie poinformowały o tym, że tak należy postępować. W wypadku kamieni Kerkes mamy komfortową sytuację, ponieważ kamienie Kerkes w saunie komercyjnej mogą być użytkowane od 5 do 8 lat bez wymiany. Natomiast jeżeli czas pracy urządzenia grzewczego wynosi mniej niż 4 godziny dziennie, możemy ich nie wymieniać przez znacznie dłuższy okres czasu, przez 10, a może nawet więcej lat. Kolejną niemało istotną sprawą jest to, że zaniedbanie przy wymianie kamieni w piecu elektrycznym skutkuje zwiększonym zużyciem prądu. Jeżeli kamień jest nowy, trwały, on nie sypie się, nie jest spękany, to piec używa znacznie mniej energii, żeby rozgrzać ten minerał, który później oddaje ciepło do sauny. Natomiast jeżeli przez długi okres czasu nie wymieniamy kamienia, On spękany jest, on wydziela popiół. Piec jest zanieczyszczony tym popiołem. Ten piec używa znacznie więcej energii, żeby wygrzać saunę i praktycznie kamień nie ma żadnej wartości. On ma wartość podobną do zwykłego popiołu, czyli wartość zerową. Też należy pamiętać i o kolejnym szczególe. Nie każdy rodzaj kamienia nadaje się do każdego pieca. Są na przykład minerały takie jak soapstone, czyli kamień mydlany. To jest bardzo ciekawy kamień, on ma bardzo dużą absorpcję ciepła. On pięknie zachowuje się przy kontakcie z wodą, bo dzięki polewaniu tego kamienia wodą uzyskujemy tak bardzo miękką parę w saunie. Natomiast jego problemem jest to, że ten kamień bardzo szybko ulega destrukcji w ciągu 5-6 miesięcy w piecach. On kurzy się, on się nie nadaje do piecy opalanych drewnem, absolutnie. Może być używany przy słabych jednostkach grzewczych elektrycznych, no powiedzmy przy piecach, które mają moc od 6 do 9 kW, ale absolutnie już przy większych jednostkach grzewczych nie powinien być używany. Ktoś z Państwa może zwrócić uwagę, że cena kamienia Kerkes jest stosunkowo wysoka. Natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę koszty eksploatacji pieca przez kilka lat, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że dzięki zastosowaniu tych kamieni wydłużamy żywotność naszego pieca, wydłużamy żywotność grzałek, które mamy w piecu, nie musimy je tak często wymieniać, to okazuje się, że zakup tych kamieni będzie z ekonomicznego punktu widzenia bardzo wygodny. Muszę też wspomnieć o tym, że w 80% saun w Finlandii, w saunach komercyjnych jest zastosowany kamień firmy Kerkes, ponieważ on się tam sprawdził, jest trwały, polecany przez użytkowników Finlandii. Dlatego my z naszej strony też zachęcamy Państwa do rozważenia możliwości zakupu tych kamieni.